Witam serdecznie. Mam tu najnowsze pudełko od Beglossy. Edycja standardowa o nazwie Pumpkin Spice Latte. Pudełko, mimo że lekkie, jest bardzo opłacalne, ponieważ moje jest wartości dwieście dwadzieścia złotych. Mamy tutaj kod rabatowy na kosmetyki Rituals z kodem Beglossy piętnaście. I tak, pierwszy kosmetyk z tego pudełka to krem nocny do rąk. Mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów, jest to miniatura, ale dosyć duża miniatura, bo pełnowymiarowy produkt tego kosmetyku jest o pojemności siedemdziesiąt mililitrów. Czyli tu wartość tego będzie jakieś trzydzieści złotych. Bardzo cieszę się, że skład jest naprawdę fajny, naturalny. Mamy tutaj szansę na prawdziwe ukojenie naszych rąk w zimowe dni. Takie nawilżenie. No super. Wszystko tutaj jest w jak najlepszym porządku. Trzeba zużyć do dwunastu miesięcy po otwarciu. W ulotce ten produkt znajduje się tutaj na pierwszym miejscu. Kolejna rzecz z tego pudełka. Firma Hello Body Coco Smooth i jest to y, dzienny krem pod oczy piętnaście gram. Bardzo droga firma, y, więc naprawdę no, w tym pudełku trafiło się jak ślepej kurze ziarno. Y, kosmetyk jest wart sto dwadzieścia złotych i jest wersja to y, pełnowymiarowa. Więc naprawdę szał, a skład jest tutaj naprawdę bardzo bogaty, bardzo dużo substancji nawilżających, dużo ekstraktów. Mamy tutaj naturalne emolienty, bisabolol, no wszystko, czego trzeba, nawet skwalan. Oprócz tych wszystkich właśnie emolientów naturalnych, czyli maseł, olei. Ta firma ma bardzo dobre składy, nie ma się naprawdę do czego przyczepić. Szkoda jednak, że jest y, tak droga. Kolejna rzecz to żel bezbarwny do brwi. Taki sobie wybrałam, bo była jeszcze opcja wybrania sobie tuszu do rzęs. Tuszów do rzęs mam dosyć sporo, więc postanowiłam, że wybiorę sobie transparentny żel do brwi o wartości trzynastu złotych firmy Claresa. Jest tu napisane żel do laminacji brwi, no ale to jest chyba taki przesadzony opis. Na pewno nam się to długo nie będzie utrzymywać, tylko na moment właśnie użycia. Naturalne to nie jest.
Mamy tutaj polimery, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, karbomer, ale myślę, że jeżeli jest to produkty na brwi, to nie mamy się czym martwić i jak najbardziej ja to będę stosować. Kolejna rzecz. W końcu w pudełku Beglossy pojawiła się Tołpa Authentic. I tym razem jest to krem nawilżona skóra ze skwalanem. Nawilża przez siedemdziesiąt dwie godziny w siedem dni. Ma krótki skład, dwanaście składników, w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach składniki naturalne. Bardzo fajnie, fajna linia Tołpy. Jednakże wypróbowałam już dwa kosmetyki z tej firmy i jednak czegoś mi tam brakuje. Nie dają jakichś rewelacyjnych efektów te kosmetyki na mojej skórze. No może ja tak reaguję. Nie neguję tych kosmetyków, bo mają mm, dobry skład. Krem z Tołpy wart jest prawie trzydzieści dwa złote za czterdzieści mililitrów. Mamy tutaj produkt pełnowymiarowy. Kolejna rzecz, na którą pierw się ucieszyłam, był to taki peeling drobnoziarnisty, kawowy firmy Bielenda na dwa użycia. Z, ziar-, z ziarnami kawy, z witaminą B trzy i z kwasem hialuronowym. No ale w, w składzie znajdziemy też karbomer, trietanolamin, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, zapachy, które mogą uczulać. Na dwa razy no to nie za dużo, można by się pokusić, no ale już, już bym uważała na ten produkt i na pewno nie kupiłabym go w wersji pełnowymiarowej. Chyba w ogóle bym go nie kupiła. Są lepsze już produkty na rynku, więc szkoda wydawać na takie rzeczy pieniądze. Kolejna rzecz to Regenerum do ust. Regeneracyjny peeling z drobinkami. Jak to tutaj y, wygląda? Szczerze Wam powiem, że ta pomadka nawilżać nie będzie. Co najwyżej może ym, zatrzymywać wodę w naskórku i trzeba by było pod tą pomadkę coś jeszcze użyć, nawilżającego, takiego z czystym składem, a potem zamknąć to właśnie mm, tym Regenerum. Dlaczego? No mamy tutaj parafinę, mm, mamy poliizobuten, to też jest polimer, taki no właśnie oblepiacz, zamykacz. Mm. Mamy jeszcze kilka silikonów i takich polimerów. Dopiero potem są substancje nawilżające, które tutaj już no nie będą miały pola do popisu. Regenerujący peeling do ust jest wart osiemnaście złotych za pięć gram.
No i tak wygląda całe pudełko Beglossy najnowszej edycji. Ja jestem w sumie zadowolona, bo ja za to pudełko w pakiecie z rabatem dwudziestoprocentowym zapłaciłam jakieś czterdzieści złotych. A sam krem wart jest tutaj sto dwadzieścia złotych. Potem mamy super fajny krem na noc do rąk, to się przyda na zimę. Żel do brwi też mi się przyda. To Authentic przemyślę, najwyżej ktoś dostanie na święta. Tylko z tych dwóch kosmetyków nie jestem zadowolona w tej edycji, ale wartość reszty jest dla mnie wystarczająca. No, powiem, że naprawdę ta edycja to sztos za te pieniądze. A Wy co myślicie? Czekam na Wasze opinie w komentarzach i do usłyszenia.